Gościa brutalnie zabili, a tamci się jeszcze z tego śmiali. Jak byście zareagowali w takiej sytuacji? Co zrobić z człowiekiem, który w sposób nieludzki śmieje się z cudzego nieszczęścia? Nieszczęścia to mało powiedziane, z cudzej tragedii. Zaciera ręce. <laughs> No, wreszcie dostało mu się. Może widzicie w tym nawiązanie do śmierci Charlie'ego Kirka, ale ja mówię dzisiaj o księdze Jeremiasza, bo nadal <laughs> w kolejnym dniu czytania przerabiam to, co prorokował on do nie tylko Izraela, właśnie, również do ludów ościennych. I tu widzimy, że taka ludzka podłość jest od wieków tak naprawdę. Prorokował do ludów ościennych z powodu ich pychy, dumy, wyniosłości i pogardy, z jaką traktowali Izrael. W jego dniach pokuty, nieszczęścia, kary, wygnania. Przykładem jest Moab, który właśnie jest karcony przez proroka za to, że w momentach najstraszniejszego ucisku i krzywdy wyrządzanej Izraelowi, chociażby przez wojska Babilonu, oni skakali z radości. Prorok Jeremiasz kieruje słowa sądu, ostrzeżenia, przepowiada rychły upadek i karcenie wszystkim właściwie ościennym narodom. Egipt, Filistea, Moab, Ammonici, Edomici, Kedar i Hasor, potomkowie Ismaela, wreszcie Damaszek, no i sam Babilon, na którego też przyjdzie pora, a który póki co jest młotem, narzędziem w ręku Boga, który ma przynieść Izraelowi, Judzie, karę i upamiętanie. Wspomniałem o Charliem Kirku dlatego, żeby trochę uwspółcześnić. Jak zwykle chcę, żebyśmy wzięli sobie do serca to, co mówią autorzy biblijni, bo jest to bardzo aktualne. Naprawdę nigdy nie cieszyłeś się z cudzego nieszczęścia? Łatwo jest krytykować, ale przyjrzyjmy się sami sobie. No i wreszcie, czemu służy taka kara dla wszystkich ościennych ludów? Między innymi temu, żeby, tak jak w przypadku Egiptu, Judejczycy nie szukali ratunku tam, gdzie nie powinni. Powinni odsiedzieć tam te 70 lat w Babilonie i wracać do swojej ziemi, a nie próbować szukać schronienia w miejscach skazanych na zagładę. Zamiast szukać środka Bożej woli dla mojego życia indywidualnie, zamiast słuchać, co Jezus chce mi dzisiaj powiedzieć, co chce ode mnie, żebym wykonał, gdzie chce mnie zaprowadzić, ja błądzę gdzieś po miejscach, które gdzieś podobno mają przynosić powodzenie, błogosławieństwo. Nie. Boża wola jest tu i teraz dla mnie jakaś i mam się dowiadywać tego wprost od samego Boga.